Rektor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, senator Rzeczpospolitej Polskiej, członek Polskiej Akademii Nauk, honorowy członek Stowarzyszenia Szesnastka. To kilka z licznych funkcji, jakie obecnie sprawuje profesor Ryszard Górecki i jego działania sięgają jednak znacznie dalej, a ich efekty są korzystne nie tylko dla Olsztyna, regionu czy uniwersytetu, ale dla całego kraju. Senator Ryszard Górecki jest znany jako tytan pracy, co potwierdza jego miejsce w pierwszej połowie najpracowitszych senatorów RP. A przypomnijmy, w kraju jest ich 100.
Jeśli ma się prawie 120 wystąpień dotyczących różnych zagadnień i dotyczących referowania ustaw i pewnych propozycji modyfikacji, to jest chyba nie tak źle.
Choć sprawowanie różnych jakże ważnych funkcji jest niełatwe, to jednak, jak potwierdzają obserwatorzy, profesor Ryszard Górecki umiejętnie je łączy z pożytkiem dla regionu, który reprezentuje.
Jestem pod wrażeniem jego właśnie skuteczności. To jest najważniejsze, bo można mieć różne wizje, ale później brakuje chęci, sił na doprowadzenie do finału.
Wiele projektów powstało właśnie pod opieką rektora Góreckiego, stąd jego liczne wyróżnienia. Ostatni przyznała mu prasa za rozwój uniwersytetu jako inwestycji 25-lecia.
To nie jest uniwersytet, że tylko ładne bloki, kampus, ale tu, jak ja mówię, zostało to wypełnione bardzo mocno treścią, w sensie nowoczesności. To jest jedyna w Polsce uczelnia o tak dużym wachlarzu, czyli młodzież, która chce jakby kształcić się, tu na terenie tej uczelni może znaleźć zawody, o jakich tylko marzą.
Rektor Górecki marzył o stworzeniu uniwersytetu, który konkurowałby z kilkusetletnimi polskimi uczelniami. Częściowo zrealizował ten plan. Dziś Wydział Nauk Medycznych ma najlepszych absolwentów w kraju. Coraz mocniejsze są też inne wydziały, a nie zawsze było tak kolorowo.
Gdy powstawał uniwersytet, to rzeczywiście problemem było nie tylko zjednoczenie tych uczelni, ale problemem było, żeby pojawił się również na Uniwersytecie Wydział Teologii. Było trochę nastawienia negatywnego, ale w tym całym walczeniu, bo tak to nazwę, o miejsce uniwersytetu w naszym regionie, w Olsztynie, oczywiście doszliśmy do tego, żeby ten wydział istniał. I tutaj jest zasługa niewątpliwie pana Góreckiego, który potem jako pierwszy rektor był tym, który jak najbardziej prowadził to wszystko w dobrym kierunku.
Nie tylko nauką i kwestiami gospodarczymi zajmuje się senator Górecki. Ze swoich doświadczeń i bogatej wiedzy korzysta wtedy, gdy trzeba pomóc zrealizować idee, również duchowe.
Przykładem jest kościół świętego Franciszka z Asyżu na tzw. Górce Kortowskiej.
Wiem, że on zawsze pewną kwotę przeznaczał na Kościół. Dlatego ten Kościół uniwersytecki jest w jakiejś mierze również jego zasługą, w tym sensie, że jego starania, żeby upiększyć go, żeby brakujące jakieś sytuacje uzupełnić, były pod tym względem naprawdę staranne.
Pomoc rektora senatora niejednokrotnie wykraczała poza uniwersytecki kampus. Kolejny przykład to pozyskanie środków unijnych na budowę Centrum Świętego Jakuba. Dziś służy ono pielgrzymom jako jedna ze stacji na polskiej drodze Jakubowej.
Tu się zatrzymują pielgrzymi zdążający do Santiago de Compostela. Tutaj się odbywają rozmaite spotkania o charakterze społecznym. Tu jest także centrum parafii Świętego Jakuba. Jesteśmy panu rektorowi niezwykle wdzięczni, że się zaangażował w ten projekt.
Wróćmy do spraw bardziej przyziemnych. W 2005 roku z inicjatywy Ryszarda Góreckiego powstało Stowarzyszenie Szesnastka, które walczyło o przebudowę drogi nr 16. Kilka dni temu okazało się, że w końcu udało się tę walkę wygrać.
Dla nas, samorządów położonych przy tej drodze starej, to jest otwarcie drzwi na świat. Dla samorządów, a głównie jeśli chodzi o przedsiębiorców, bo również mamy problemy z pozyskaniem nowych inwestorów i ciągle to wykluczenie komunikacyjne jest tym argumentem na nie. Teraz będziemy już, jesteśmy w innej sytuacji, także serdecznie dziękuję panu rektorowi.
Jak mówi sam rektor Górecki, przed nim duże wyzwania, przede wszystkim nowe pomysły i aplikowanie o środki unijne w perspektywie najbliższych kilku lat. Między innymi w tym celu spotyka się z samorządowcami i przedsiębiorcami.
Żeby wspólnie te projekty realizować. I to jest najważniejsze, bo oczywiście rektor służy pomocą w różnych sprawach. To jest oczywiste, tak? Człowiek jest otwarty bardzo.
Jak podkreśla prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz, współpraca uniwersytetu odgrywa wielką rolę w życiu samorządów, przede wszystkim Olsztyna.
Na pewno nieoceniona jest rola rektora, który na każde po prostu z naszych próśb podejmuje działanie. Jestem przekonany, że możemy mówić, że jest to współpraca bardzo pożyteczna, służąca rozwojowi mieszkańców Olsztyna.
Ryszard Górecki uważa, że jedną z dziedzin, która wymaga wsparcia i rozwoju, jest również sport. Wielu sportowców z regionu trenowało właśnie na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim, a dziś promują region w kraju i za granicą.
Pan senator Jest bardzo mi dobrze znany, był moim prezesem w klubie, kiedy miałem tu przyjemność grać w AZS-ie Olsztyn. Znam człowieka jako bardzo mocno wspierającego sport.
Jak obiecuje Ryszard Górecki, uniwersytecka infrastruktura sportowa ma być jeszcze lepsza, by młodzież miała jeszcze większe szanse na sukcesy. Profesor Ryszard Górecki od lat więc kreuje, współpracuje, inwestuje i pomaga. Doceniają to mieszkańcy, którzy w wyborach parlamentarnych zdecydowali się właśnie jemu zaufać.
Rektorem jest, mądrym człowiekiem jest, dobrym jest kandydatem.
Bardzo solidny człowiek.
Zasługuje na to, żeby właśnie sięgać po najwyższe stopnie.
Teraz jest dobrym kandydatem i uzyska większość głosów.
Bardzo dobry będzie.
Myślę, że to jest dobra kandydatura.
Popieram.
Senator, rektor, profesor Ryszard Górecki za dotychczasową pracę został odznaczony m.in. Orderem Wschodzącego Słońca, Złotą i Srebrną Gwiazdą, Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Złotym Krzyżem Zasługi oraz Medalem Komisji Edukacji Narodowej.